Cześć, dzień dobry. Pewnie po tym wstępie już rozpoznaliście, gdzie jesteśmy. A jesteśmy tu dlatego, że w tym miejscu właśnie mam do sprzedania mieszkanie trzypokojowe. Zanim Was po nim oprowadzę, zanim porozmawiamy o szczegółach, popatrzcie jeszcze chwilę na okolice. Nie wiem jak dla Was, ale dla mnie rewelacja, super osiedle, rozwijające się, blisko centrum, dobrze skomunikowane, sklepy w okolicy, szkoły w okolicy, wszystko, o czym pomyślicie, jest nieopodal. Ale koniec o tym, co na zewnątrz, skupmy się na mieszkaniu. Nie chciałbym oceniać, czy mieszkanie jest do remontu, czy nie jest do remontu. Jak przyjdziecie i zobaczycie na własne oczy, to sami ocenicie, bo wiecie, jak to jest. Jeden ocenia, że coś jest do remontu, a drugi mówi: rewelacja, się wprowadzę, od razu zamieszkam. Natomiast to, co bez wątpienia jest cechą stałą tego mieszkania, to to, że ma trzy pokoje, oddzielną kuchnię, łazienkę i jest na pierwszym piętrze. I tak jak tutaj widzicie za mną drzwi wejściowe do mieszkania, przedpokój, z którego jest bezpośrednie wejście do wszystkich pomieszczeń. Zacznijmy sobie od tego pokoju. Zostało mieszkanie odświeżone, na przykład ten pokój, jeżeli dobrze pamiętam, był w kolorze ciemnozielonym. Zostało pomieszczenie wyszpachlowane, pomalowane na biało. Idąc dalej, tutaj mamy łazienkę.
Łazienka, w której mieści się wanna, WC, miejsce na lustro. Tutaj przechodzimy do kuchni. W kuchni są sprzęty, które są sprawne i działają. I mamy taki widok. Ja oczywiście po tym, jak przejdziemy sobie na szybko to mieszkanie, to jeszcze zrobię kilka ujęć takich szczegółowych, na których zobaczycie, jak to wygląda. Kolejny pokój. W tym pokoju na przykład były tapety na ścianach. Tapety zostały zdjęte, zerwane. Ściany są równe, gładkie, do wyszpachlowania. I przechodzimy przez przedpokój do największego pokoju, salonu. Tak jak widzicie, sporo jeszcze tutaj rzeczy budowlanej, bo mieszkanie jest świeżo po remoncie. O, widzę siebie tam w lustrze, jest duża szafa z lustrem. No i bardzo duży plus tego mieszkania. Zobaczcie, wyjdziemy sobie na balkon, właściwie bym powiedział na loggię, ona jest bardzo duża. Z fajnym widokiem, z fajną przestrzenią. Także takie mieszkanie jest do kupienia. Popatrzcie teraz na szczegóły z bliska i wróćcie jeszcze po kilka słów na koniec do mnie. No i pięknie. Pokazałem Wam wszystko tak, jak jest, tak jak wygląda. Według mnie mieszkanie wymaga co najmniej odświeżenia, małego remontu, ale uwierzcie mi, że odzwierciedla się to w cenie, a jeżeli poszukujecie w tej okolicy mieszkania trzypokojowego i zależy Wam na przykład na tym, żeby mieszkanie było dostępne od ręki, bo tu nikt nie mieszka, to mieszkanie stoi i czeka na nowego właściciela, zadzwońcie do mnie, skontaktujcie się ze mną, pokażę Wam mieszkanie na żywo i być może będzie to Twoje nowe mieszkanie. Do zobaczenia, cześć!
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right?